Podpunkt D. Otwieram dyskusję nad wieloletnią prognozą finansową gminy Jeziorany na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Pan radny Boczkowski, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja będę głosował przeciwko wieloletniej prognozie finansowej. Mówiłem to na komisjach, mówiłem na spotkaniach z radnymi. Tu są pokazane konsekwencje zaciągania długu. Fundujemy mieszkańcom w latach następnych spłatę długów dosyć dużą kwotę. Ostatniego dnia grudnia była to kwota osiemnastu tysięcy, żeby na sesji się pojawiła kwota dwudziestu. Przepraszam, tysięcy, milionów. osiemnastu, później dwudziestu. Oczywiście musiało być to zgodne z zapisami w wieloletniej prognozie finansowej. Dzisiaj mamy informację, że na koniec roku dwa tysiące czternastego przewidywana spłata, przepraszam, przewidywana kwota długu będzie wynosiła ponad siedemnaście milionów złotych. Czyli przez ten rok spłacimy jakąś część. Oczywiście ona będzie, ta kwota malała do czternastu, trzynastu i tak dalej, i tak dalej, aż do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Skąd chcemy znaleźć pieniądze na spłatę tego zadłużenia? Są dwie pozycje tak naprawdę w tej wieloletniej prognozie, które mogą nam to umożliwić. Pierwszą z nich jest udział w podatku od osób fizycznych i osób prawnych. Wiemy, że w budżecie gminy Jeziorany udział w podatku od osób prawnych jest niewielką kwotą, bo tak naprawdę żaden przedsiębiorca, który kieruje się własnym interesem własnej firmy, wszystkie nadwyżki inwestuje, nie odprowadza tych podatków. No i te kwoty są tak naprawdę niewielkie. To są kwoty rzędu dwudziestu tysięcy złotych w skali roku. Gro udziału wpływu do budżetu to jest subwencja oczywiście ogólna oświatowa, ale ona jest, można powiedzieć, celową, bo musimy utrzymać oświatę i musimy te pieniądze wydać. Co więcej, wydajemy więcej niż dostajemy na oświatę. Natomiast udział w podatku od osób fizycznych jest tą kwotą, która może przysporzyć zwiększenia dochodów w budżecie gminy. I różnie to się kształtuje w zależności od autopoprawki do wieloletniej prognozy finansowej.
Jest chyba teraz już czwarta ta poprawka i te kwoty są trochę mniejsze, ale był moment taki, że bardzo optymistycznie y, zakładaliśmy, czy zakładał burmistrz, że te wpływy będą y, do budżetu gminy, czyli to, co minister finansów nam przekaże, wzrosną nam o milion złotych. Jest to mało prawdopodobne według mojej oceny, może się mylę, nie wiem, może jestem złym ekonomistą. Ekonomistą może nie jestem, ale yy, potrafię liczyć i widzę, co się dzieje na rynku. Ludzie nie zarabiają więcej, sytuacja gospodarcza jest zła, więc trudno jest oczekiwać, żeby wpływy do budżetu gminy były raptem z tego tytułu w udziale w podatku od osób fizycznych były większe. Ciężko jest określić, że ludzie zapłacą większe podatki, bo będą więcej zarabiać. Raczej tak nie będzie. Natomiast drugim tym czynnikiem, który będzie powodował to, że będziemy w stanie spłacać długi zgodnie z harmonogramem, który prawdopodobnie no, musi być przyjęty razem z umową bankową na udzielenie kredytu, są wpływy, dochody gminy. Tymi dochodami są podatki opłaty lokalne. I jak to się kształtuje na przestrzeni tych lat, czyli począwszy od roku dwa tysiące czternastego roku, zakładamy, że te wpływy będą na poziomie pięciu milionów sześciuset trzydziestu tysięcy w tym roku, dwa tysiące czternastym, ale już w dwa tysiące piętnastym będzie to siedem i pół miliona. Później siedem milionów siedemset pięćdziesiąt do ośmiu, aż dochodzimy w roku dwa tysiące dwudziestym do ośmiu milionów stu tysięcy. Jaka jest tego konsekwencja? Tak na prosty rozum. Czyli radni muszą podnieść podatki. Od nieruchomości podnieść podatki rolne, czyli takie, które ogłosi minister właściwy. Ogłoszone zostaną przez y, Główny Urząd Statystyczny. Jak Państwo wiecie, maksymalna stawka opłaty za kwintal żyta jest podstawą do obliczenia podatku rolnego. I chcąc zrealizować te spłaty tych rat kredytu i tej sytuacji, przyszła rada będzie musiała kształtować te wielkości w maksymalnych y, wartościach. Nie wiem, czy budżet mieszkańców będzie w stanie to przyjąć, ale to jest, proszę Państwa, konsekwencja zaciągania zobowiązań. Mamy na koniec roku w uchwale budżetowej zmieniającej na rok dwa tysiące trzynasty, jak dobrze pamiętam, była to kwota około dwudziestu milionów. Na koniec tego roku przewidujemy, że będzie to kwota siedemnastu milionów siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Oczywiście przede wszystkim muszą nam wyjść tutaj te wskaźniki, te współczynniki, które kształtują to, że gmina spełnia wymogi wynikające z ustawy o finansach publicznych.
Nie wiem, może jestem y, źle wróżę, źle przewiduję, ale kredyty kiedyś trzeba zacząć spłacać. I akurat fundujemy następnej Radzie ten problem y, Radzie podjęcia decyzji, natomiast mieszkańcom spłatę, bo nie wierzę w to, że znajdzie się jakiś bogaty przedsiębiorca, który przyjedzie i powie: proszę bardzo, zapłacę za was te długi. Dlatego ja będę głosował przeciwko tej wieloletniej prognozie finansowej na te lata i nie zabierałem głosu w sprawie budżetu, bo musiałbym y, zbyt wiele rzeczy powiedzieć na ten temat, ale zależało mi na tym, żeby ten budżet był uchwalony, chociaż za nim nie głosowałem, wstrzymałem się. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w dyskusji? Bardzo proszę, pan Stanisław Kawecki.
Nie, dziękuję. Kolego radny, a y, ja sobie nie przypominam przez ostatnich siedem lat inwestycji, za którą kolega by głosował. Jakakolwiek to inwestycja w Jezioranach nie była, ona zawsze było głosowanie przeciwko. Nie wiem, czy zauważyliście Państwo, że większość inwestycji jest robionych ze środków unijnych. Czy z, wspieranie <clears throat> nauki naszych uczniów, czy fosa, czy była robiona kanalizacja, czy wodociągowanie, to było wszystko robione w dużym, z dużym udziałem lub bardzo dużym udziałem środków unijnych. Możemy stać i, i, i patrzeć, jak pieniądze obok nas przepływają, a możemy zrobić dużo wysiłku i możemy te pieniądze pozyskać. Ten wysiłek został zrobiony, te pieniądze zostały pozyskane i w tej chwili grzechem byłoby tych inwestycji nie, nie przeprowadzić i tych pieniędzy nie pozyskać. Ja pamiętam dyskusję, która toczyła się nad budową hali sportowej. Gmina miała w tamtym momencie upaść, miała, z, miała pójść na że bankrut. Chwalić Pana na niebiesie, tą inwestycję spłaciło się dawno temu. Hala jak służyła Jezioranom, tak dalej służy i jeszcze mniemam, że szereg lat posłuży. Pytam się, kto ma dbać o inwestycje w gminie, kto ma dbać o to, żeby gmina, że, żeby przysparzać mieszkańcom z majątku trwałego jak nie rada. Bo nikt z zewnątrz tam nie przyjdzie i inwestycji nie zrobi, jeśli my sami nie będziemy chcieli tych inwestycji zrobić.
Powiem szczerze, mam dość tych, te, tego boju o fosy, gdzie ro, ro, robisz, kolego, z, jeszcze z dwoma radnymi wszystko,
Ale mówimy o prognozie finansowej, nie o panu Boczkowskim.
gdzie jest robione wszystko, aby do tych, te inwestycje nie zaistniały. A przecież gmina włożyła taką ilość wysiłku, aby pozyskać te pieniądze. Za, za swój własny udział nie bylibyśmy w stanie wyremontować z obecnego amfiteatru. A tu robimy, remontujemy, w zasadzie od nowa tworzymy amfiteatr i robimy w koło porządek. Miejsca, które przez lata było z postrachem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, ale bardzo.
Ja bardzo żałuję, że pan radny nie słuchał. Ja nic nie mówiłem o fosie. Ja mówiłem o wieloletniej prognozie finansowej. Nawet się nie zająknąłem na temat fosy, dlatego dziwię się, że jeżeli mówimy o prognozie finansowej, yy, pan porusza kwestię to, jak każdy ma prawo wypowiadać swoją opinię i mówić na temat budżetu i mówić na temat wieloletniej prognozy finansowej. Ja no to jestem pełen podziwu, że pan tak bardzo optymistycznie na to wszystko patrzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych? Bardzo proszę, pani Aniela Gajdzis. Bardzo proszę. Mikrofon pani Anielu.
Nie, dziękuję bardzo. Ona nie za... Nie. <laughs> Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni zebrani mieszkańcy. Proszę Państwa, z budżetu naszej gminy, gdybyśmy nie zaciągali kredytów, myślę, że nie, do, nie wykonane by były żadne inwestycje, takie jak kanalizacja na wsiach, wodociągi, ulice, szkoły. Naprawdę nasz budżet niski. Boiska, wiele, wiele, wiele różnych rzeczy. Wszyscy.
Bardzo proszę o ciszę. Bardzo proszę o ciszę.
Niech, się, niech Państwo się uśmiechają, a nawet się śmieją.
Ciszę.
Jeżeli Państwo to sprawia radość, proszę uprzejmie. I wiele jeszcze innych inwestycji. Jeżeli radną jestem już trzy lata i zawsze słyszałam, że jest trudny budżet. Każdy budżet jest trudny, nawet gdyby było tam bardzo dużo pieniędzy. Bo jeżeli jest dużo, wymagania są wtedy jeszcze większe. Jeżeli podjęliśmy decyzję za tym, żeby zaciągać zobowiązania, żeby realizować inwestycje, żeby na, w naszej gminie żyło się społeczeństwu lepiej, to musimy przyjąć również tą odpowiedzialność, żeby te zobowiązania spłacać. To nie ma tak, że ja zaciągam kredyt, a sąsiad za mnie spłaci. Czyżby te zobowiązania miała spłacać inna gmina? Nie.
Jeżeli chodzi, czy optymistyczne są założenia w planowaniu, czy to będzie osiem milionów dochodów, czy siedem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dzisiaj na to pytanie nie odpowie nikt. Najlepszy ekonomista, najlepszy planista, bo nie wiemy nawet, co może być za pół roku, a nie za siedem lat. A takie są przepisy, że skarbnik gminy musi podjąć i zaplanować. Nie oszukujmy się, bo po prostu musi. A my, jeżeli mówię jeszcze raz, podjęliśmy decyzję o zobowiązaniach, musimy być odpowiedzialni, żeby te zobowiązania spłacić. Budżet i wieloletnia prognoza finansowa są to dokumenty finansowe powiązane. Tego nie oddzielimy. Dziękuję bardzo i obyśmy, jeszcze mam prośbę do wszystkich Państwa, obyśmy przez ten trudny okres spłat przeszli w spokoju. Dziękuję bardzo.
Aby ludzie nie płacili zaległości.
Dziękuję bardzo na razie. Dziękuję pani radnej. Czy jeszcze ktoś z państwa radnych ma? Pani Maria? Bardzo proszę, pani Mario.
Dziękuję bardzo. Zostałam wywołana, aby jednak powiedzieć szerzej o wieloletniej prognozie, co zresztą jest słuszne. Dlatego, że padła tutaj wypowiedź, że rzeczywiście podatki z podatków i opłat jest zaplanowana wartość skokowo dość znacząca. Proszę Państwa, do tego wskaźnika bierze się przede wszystkim dochody ogółem i dochody bieżące. I te bieżące, jak zobaczymy w prognozie, są utrzymane z niewielkim wzrostem co roku, tak jak to się odbywa z tytułu inflacji, z tytułu y, wszystkich rozliczeń w kraju i wszędzie, na całym świecie. I ta pozycja nie budzi obaw, a część składową tej pozycji są podatki i opłaty. Bardzo szybko można oczywiście zamienić pewne pozycje. Jeżeli subwencja będzie większa, na pewno byłoby to wtedy mniej z podatków i opłat. Co prawda zdaję sobie sprawę, że troska pana radnego jest w pewnym mierze słuszna i bardzo dobrze, że poruszył ten temat. Ja tylko chcę powiedzieć wszystkim państwu i radnym także, że w wieloletniej prognozie finansowej zaplanowana została nadwyżka od roku czternastego. I ta nadwyżka, wielkość spłat jest utrzymana na poziomie takich samych kwot, jak wynik budżetu plusowy. I oby nam się to udało. Te nadwyżki służą spłacie rat kredytów i pożyczek. I taki jest zamiar tej prognozy finansowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, pan e, radny Kawecki.
Ja, proszę Państwa, do, odnosząc się do wieloletniej prognozy finansowej, powiem tylko tak, że dochody na przestrzeni ostatnich... Dziękuję bardzo.
Słychać pana.
Że dochody gminy na w przestrzeni ostatnich dwóch kadencji
Bardzo proszę o ciszę.
wzrosły z trzech i pół miliona czterech do około dziewięciu milionów złotych. Dochody własne gminy. Skutkiem tego było to, że otrzymujemy w tej chwili mniejszą subwencję wyrównawczą, dlatego że mamy wysokie dochody własne gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A jeszcze muszę dodać już na swoją stronę Rady Burmistrza. Wartość długów na koniec roku trzynastego wymieniona w uchwale Rady na dwadzieścia milionów z końcówką, to jest wartość długu planowanego, taki jakbyśmy osiągnęli wtedy, gdybyśmy zrealizowali stronę dochodów i stronę wydatków roku trzynastego. I już w tym momencie wiedziałam, dlatego podsumowałam mniej więcej spodziewany dług na osiemnaście milionów sto. A dzisiaj już mogę powiedzieć, że ten dług na koniec grudnia tamtego roku jest jeszcze mniejszy. Jest niepełna osiemnaście milionów złotych z tego tytułu, że my przez cały rok oszczędzaliśmy na wydatkach, co było widoczne przy każdym sprawozdaniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. E, bardzo proszę, pani radna Romualda Szota.
Ja jako przewodnicząca Komisji Budżetowej jestem tutaj proszona nawet do zabrania głosu. Proszę Państwa, trzeba pamiętać o tym, że jeśli jest nawet zaciągnięty dług, realizacja jest inwestycji, to jest wszystko niestracone, proszę Państwa, bo te inwestycje zostają w mieście, zostają w gminie i zostają, i zostają dla ludzi, którzy z tego korzystają. A jeśli byśmy nie doszli do tego i nie, nie, nie brali tych inwestycji, gdzie są dofinansowane w gro, w gro kwocie właśnie z funduszów unijnych, to dzisiaj by nasi mieszkańcy wsi nie mieli wody, nie mieliby kanalizacji, nie byłaby zrobiona droga jedna, nie byłaby zrobiona druga, bo byśmy biernie czekali. Nie jesteśmy gminą jedną. I w Polsce, że my że mamy zobowiązania. Są gminy, co mają poprzekraczane wskaźniki, które nas obowiązują jako gminę. My wskaźników nie mamy przekroczonych i do tego nie dojdzie, że się przekroczy wskaźniki, tylko jesteśmy jeszcze w maksymalnym pułapie. I musimy, proszę Państwa, trzeba, jeśli się chce coś osiągnąć, tak jak w każdym domu prywatnym, jeśli nie ma przedsiębiorcy, proszę Państwa, żeby nie korzystał z kredytu. Nie ma, bo jeśli chce mieć firmę, no nie szkodzi, to już pan jeden.
Jeśli chce mieć i chce mieć firmę i rozbudowywać, proszę pana, tą firmę, to każdy ma kredyt. Naprawdę ma kredyt, ale jeśli jest ten kredyt wykorzystany celowo. A gmina wykorzystuje wszystkie kredyty celowo i dla mieszkańców, żeby im poprawić byt, żeby szybciej mogli skorzystać z pralki, żeby szybciej mogli mieć telewizor czy inne rzeczy. Także, także naprawdę nie przerażajcie się tym długiem, tak jak tutaj pan Boczkowski nam przedstawia. Pan Boczkowski w swoim czasie miał swoje miejsce burmistrzostwa. Co zrobił? Był bierny i nic nie zostawił po sobie.
Pani Romualdo, proszę, nie podsumowujemy.
Dziękuję serdecznie. No co za śmiech? Nie znacie sytuacji.
Proszę Państwa, bardzo proszę o zachowanie spokoju. Yy, ponieważ nie widzę więcej głosów w dyskusji, bardzo proszę pan radny Frączek.
Ja mam, panie skarbnik, jedno pytanie, bo u mnie w wydatkach jest wstawione, zeszliśmy o sto tysięcy, z osiemset tysięcy na siedemset tysięcy obsługa długu publicznego. A w wieloletniej prognozie na dwa tysiące czternasty rok mamy wstawioną sześćset tysięcy wartość, to jest o sto tysięcy różnica.
Mówiłam w autopoprawce, że schodzimy o sto tysięcy złotych. Nie był pan na posiedzeniu komisji?
Ale wcześniej schodziliśmy z ośmiuset tysięcy na siedemset.
Nie, z siedmiuset tysięcy na sześćset tysięcy i ta kwota stu tysięcy została rozdzielona na stronę wydatków po pięćdziesiąt tysięcy na planowanie przestrzenne, między innymi Zaleki, i pięćdziesiąt tysięcy w zarządzanie kryzysowe.
To wiem. Na zakup materiałów
Tak, zakup materiałów.
Dziękuję bardzo. A jeszcze, tak, bardzo proszę.
Chciałbym, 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 chciałbym jedynie zaznaczyć, e, chciałbym zaznaczyć, że od października prowizorium pierwszego poprzez cztery autopoprawki e, zwiększył się nasz dług e, i spłaty tego długu przypadają prawie milion pięćset złotych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty.
Myślałem, że to jedno pytanie było. Proszę.
To jest sześćset tysięcy dwudziesty drugi rok, pięćset tysięcy dwudziesty trzeci i czterysta tysięcy dwudziesty czwarty. Także to, co robimy teraz, będzie się jeszcze, jeszcze ciągnęło za nami bardzo długo.
To normalne.
I nikt nie mówi, ale proszę Panią, nie o to mi chodzi, że jestem przeciwny czemuś.
Oczywiście.
Tylko trzeba mieć świadomość, że jak coś robimy, to będziemy to spłacać bardzo, bardzo długo.
Proszę pana, to jest dziwne bardzo, bo pan w tej chwili...
Ale pa, pani Romko, pani Romko, bardzo proszę.
Ja nie negu-, ja nie neguję niczego.
Jeszcze pan, pan Frączek nie skończył wypowiedzi. Bardzo proszę o zgłoszenie chęci wypowiedzi. Wtedy udzielę głosu panu, dobrze?
Ja nie neguję niczego, ponieważ były robione i są robione inwestycje w Radostowie i wszędzie, ale chcę uprzedzić wszystkich tutaj obecnych, że to się wiąże z długoletnią spłatą tych zobowiązań.
No i oczywiście.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Nie. Bardzo proszę, pan Krzysztof Nachiło, bardzo proszę.
Drodzy Państwo, Z tamtej strony te pomruki, co słyszę, były temat kiedyś poruszany boisk, boiska Orlika. To też słyszałem pomruki, też się niektórym, niektórym osobom nie, pod, nie podobało, bo jest parę osób w tej gminie. Co byśmy nie zrobili, co by nie zrobił pan burmistrz, to się państwu nie będzie podobać. Nie wymieniam nazwisk, bo kultura tego wymaga, że ja tego nie powiem, ale państwo wiecie może, yy, o kogo chodzi. I proszę państwa, jeśli chodzi o inwestycje, tak? To nie róbmy inwestycji żadnych. Nie róbmy inwestycji w Radostowie, we Franknowie i wtedy będzie pięknie, ale wtedy zarzucicie nam, że się nic nie robiło, tak? Wtedy będzie zarzucone.
Panie Krzysztofie, ja bardzo proszę o... Nie ze społeczeństwem rozmawiamy, tylko rozmawiamy w tej chwili, rozmawiamy w tej chwili o, o wieloletniej prognozie finansowej.
No to, to do społeczeństwa chcę to powiedzieć. Ja nie powiedziałem, tylko nie powiedziałem, że tak. A finansowo nie ma co tak za bardzo tutaj nas straszyć długami, bo proszę Państwa, długi były, są i będą. Czy będzie ta rada, czy ta rada zaciągnie długi, czy zaciągnie rada za cztery lata, czy zaciągnie rada za osiem lat, proszę sobie przypomnieć te słowa za osiem lat, też rada zaciągnie jakieś długi. Jeśli inwestycje chcemy, żeby w gminie były, żeby były na, na wioskach, żeby była ta gmina nasza wyglądała ładnie i miasto tak, to musimy to zaciągnąć. I to nie trzeba być wielkim filozofem, żeby y, mówić, że y, zaciągnięte pieniążki to będą tą gminę pociągnąć w dół. To nie jest prawdą. Pewnie, że będzie trudno, ale na pewno sobie z tym poradzimy. I, nas, i przyszłe rady też sobie poradzą. Bo pamiętam, poprzednie, yy, poprzedni burmistrzowie też zaciągali długi i też była wielka krytyka, bo nie tak, tak jak Państwu kiedyś to powiedziałem, mieszkam dwadzieścia cztery lata w Jezioranach i też ci burmistrz, na, na takich burmistrzów spadały gromy z jasnego nieba. Gmina Jeziorany już się nie podniesie. Jak Państwo widzicie, podniosła się, nadal funkcjonuje i twierdzę, że dobrze funkcjonuje i korona z głowy mi nie spadnie, podejrzewam, że dalej nie spadnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, Pani Anie, Aniela Gajś.
Proszę Państwa, tu Pan Krzysztof powiedział o zobowiązaniach, ja również powiem. Jest to kwota niemała, dlatego rozłożona jest w tak odległym czasie, no bo trudno by było siedemnaście czy osiemnaście milionów spłacić w roku dwa tysiące czternastym. Dlatego mamy to rozłożone zobowiązanie do dwa tysiące dwudziestego piątego albo nawet i siódmego roku. Przecież nawet wrócimy do, wróćmy do gospodarstw domowych, jeżeli wszyscy byliby w Polsce tak strachliwi i nie zaciągali zobowiązań, to proszę mi powiedzieć, jak młodzi ludzie kupowaliby mieszkania? Zaciągają kredyty na trzydzieści czterdzieści lat, nie wiedząc, czy będą mieli pracę, czy nie. Ponoszą ryzyko. My również ponosimy ryzyko za to, żeby coś mieć. Nie ma nic bez ryzyka. Dlatego zobowiązania rozłożone są na tak długo. Nikt z Rady nie podniesie ręki, żeby jeszcze pan burmistrz, kiedy wystąpi, o zaciągnięcie dwudziestu czy piętnastu milionów, bo wtedy będziemy sobie zdawali sprawę, że tego nie spłacimy.
Więc tak, dlatego zobowiązania są rozłożone na lata, żeby to było realne.
Wskaźnika.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie widzę głosów w dyskusji. Panie burmistrzu, ale radni w tej chwili. Przystępujemy do czytania projektu uchwały.
Czytam. Uchwała Rady Miejskiej w Jezioranach numer trzydzieści jeden przez dwieście pięćdziesiąt pięć przez dwa tysiące czternaście z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Jeziorany na lata dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego piątego. Na podstawie artykułów dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście trzydzieści ustęp szósty i artykułu dwieście czterdzieści trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw numer sto pięćdziesiąt siedem pozycja tysiąc dwieście czterdzieści z późniejszymi zmianami, w związku z artykułami sto dwadzieścia jeden ustęp ósmy i artykułami sto dwadzieścia dwa ustęp drugi i trzeci ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku, przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych, Dziennik Ustaw numer sto pięćdziesiąt siedem pozycja tysiąc dwieście czterdzieści jeden z późniejszymi zmianami oraz artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt szósty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden z późniejszymi zmianami. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wieloletnią prognozę finansową gminy na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego piątego zgodnie z załącznikiem numer jeden. Paragraf drugi. Prognozę kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego piątego zgodnie z załącznikiem numer jeden a. Paragraf trzeci. Wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego zgodnie z załącznikiem numer dwa. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Jezioranach numer dwadzieścia jeden przez sto osiemdziesiąt sześć przez dwieście dwa tysiące dwanaście z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Jeziorany na, na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Jezioranach.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. dziesięć głosów za. Kto jest przeciw? Trzy głosy przeciw. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. dziesięciu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Przy trzech głosach wstrzymujących uchwała została podjęta. I na tym, proszę Państwa, skończyliśmy blok uchwał.